Siema, siema, godzina 18:30 dzisiaj z Damianem. Walimy tutaj typowo nockę. Zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Tu taki wielki kumin.
Co się pyry przerobią.
Pyry się przerobią. Taki kumin. Będziemy kosić węgorze i duże leszcze. A karasie też może trafią się, choć wątpię w to. Nara, odezwiemy się później. Krzyżanna. Generalnie kije rozstawione. Tutaj węgorzyk, tutaj drgająca, tutaj Damian tarmosi. Tarmosi pięknie, tarmosi, tarmosi, tarmosi.
Wyłożył, tak gdzieś? Jak on taki galanty. Jak się fajnie wyłożył.
No. Jest coś, jest coś?
Nie wiem, na razie nie czuję.
Targaj, targaj.
Choinkę narzucę, widzę.
Targaj.
Będzie jakaś bestia.
Targaj bestie.
Piorunująca bestia.
Już wyszedł.
Aj, poszedł.
Poszedł.
Ale była.
Nie, gada.
Ze 20 centymetrów.
Gówno jak
Ale jak tu śmierdzi, masakra.
Do 20 cm do metra mu brakowało.
Kiszone pyry z drugiej strony i śmierdzi niesamowicie, nie? Dobra, później się połączymy, bo musimy te maski przeciwgazowe ubrać. Damian, co masz za kabana? Pokaż go tu.
Sumo węgorza nietoperza.
Pokaż go tu. Dawaj go tu.
To był jeden z największych tu w tej wodzie to jest.
Dawaj go tu. Olek petarda. Takie dzisiaj będziemy łowić.
Jeden największy z wody.
W tym smrodzie, ale śmierdzi tymi pyrami.
Tydzień czasu będę go jadł.
Bo tu robią, co robią tu?
Ziemniaki przerabiają.
Ziemniaki przerabiają. Tu tak śmierdzi, że nie idzie wyrobić, nie? Tu zaraz grilla będziemy robić coś.
Przy samej dupie mu, nie?
Ale jeszcze nie jest.
Pokaż, Damian, gdzie, jak łyknął?
Przy samej dupie go ma.
Przy samej dupie. Wyhaczacz, albo go zdepnij pod nogą. Narka.
Nie?
I wodą go, wodą. Targamy, targamy? Coś tam targamy, tak?
No tak.
Kryka się wygina.
No leszcze dopiero to jest.
Targamy jakiegoś maluszka.
Pierdalam i wstawał. Patrz, widzisz? Gdzie idzie?
Czyli jednak by daleko brało lepiej? Jak daleko? Może.
Cykamy je, cykamy.
Na mordę chuja ciągnę.
Wodą je, wodą.
A już widać, że coś strasznie dużego. Coś strasznie dużego, patrz.
Przywiązać pana do drzewa?
Tak, byś musiał mnie przywiązać, kurwa, tak.
<laughs>
Tak jak tamten. Mniejszy.
W miarę taki.
No.
No taki w miarę, jak na nasze wody, to jest piękny.
Taki jak tamten. Ładny.
Zaczynają kurwę lotać.
Komary?
Ja.
Się uaktywniły.
Kurwa syny.
Ładny wyrzut, co? Trzeba przyznać, że ładny.
Piękny rzut.
I na wprost nawet.
Ładnie przygina, ładnie przygina. Tak właśnie przyginają leszcze. Damiano! Siła! Poszedł! 285 metr. Idealnie.
Patrzymy tam, kurwa, tam będą brały 65 deko już.
Jakie?
Tam już 65 dekowe już będą brały.
Dobrze.
Ale podniósł.
Nie?
O, wodą go!
Podniósł.
Ładnie, nie?
No.
Damian?
Pięknie.
Ładnie.
Nagrywamy to, nagrywamy.
O kurwa.
Wodą.
A.
A? Kryka się gnie?
No.
Jo, no, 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 ryba to się nie gnie, kryka.
Kryka się gnie. To jest typowo karpiowy kij, także tutaj to się
No, ale czuć.
No, czuć.
nie gnie za bardzo kryka, ale trochę się gnie.
Damian, czuć. No.
Ale czuć, to już jest waga.
Coś tam ja, coś tam.
To już jest waga.
Kurwa, przywiąż mnie do drzewa. Patrz, już tam się, patrz, już go tam chuja widać, patrz.
Damian, trzymaj. Już, już, już idzie, nie?
Patrz, już spierdala. O, Damian, chodź mnie trzymaj tu za spodnie.
Na prawo już idzie. Ja.
Na prawo spierdala.
Asekuruj, Damian, asekuruj, żeby do wody tutaj kolega nie wpadł.
O ty kurwo jebana.
Jeździ, jeździ.
Jeździ.
Czekaj, muszę go wymęczyć.
Ale poszedł. Ale poszedł. Tutaj trzeba nagrać ten podniecenie. Jest.
Walkę.
Jest walka. Jest walka.
Wodę zagotowało.
O kurwy syn zajebanka.
Zaraz wejdzie. Zaraz po plątu mówiłem.
Pojebie. Widzisz?
Moment, moment.
No tu, dobra.
Dobra, zeszło, zeszło.
Ładny.
No ładnie jest.
Dobra.
O.
Uju.
Butelki przewrócą. Taki duży, że butelki przewrócą.
Alkoholik.
Kurwy syn jebany.
Wiedział, gdzie ciągnąć.
Musiałem...
Za chwilę będą gryzły nas komary.
Możesz, kurde, nie wytrzymam zaraz.
Damian, pomachaj ładnie tutaj.
Ojej!
Cała Polska na ciebie patrzy. <laughs> Lucio. <laughs>
Zaraz idę.
Pozdrawiamy was wszystkich. Dawaj, Damian, dawaj.
O, to się jebie.
O, ładny, nie?
Gra, ładnie gra.
Ładny, ładny. Taki żółciutki, kurde.
Dawaj go, dawaj.
Chyba największy, nie? Czy nie?
Nocka się zaczęła, zaczęły skubać.
Ale poszedł.
Łapko.
Damian, z buta go trzeba było.
Sam wyskoczył. Widzisz,
Ładny, pokaż go tu.
Mówi, kurwa, jak mnie ktoś jebnąć tam złapać.
Pokaż.
To nie jest taki najmniejszy.
Wije się, wije się.
Pięknie, jak węgorz się wije. Wije się jak węgorz. Brawo, Damian.
Ładna żabka, ładna.
Żaba torpeda.
Ale Jezus, taka konkretna dość.
Damian, z buta ją albo ją pocałuj. Może to królewna.
Może królewna.
Weź, bo się chyba tam zwaliłem. Kurwa.
Siedzi?
Chyba ja. Nie siedzi.
No idź, idź, przyjaciółko. Pyk, pyk.
Gdzie ona jest? Uciekła. Ale pyda. Wielka. Żaba.
No, tak wygląda tej się jakby duży był tej. <laughs> Wygląda, jakby duży był.
Kaban.
O, teraz ja. Teraz za 70 cm ma.
Kaban!
A teraz ze 120.
Mam kabana! Ua! Do wody!
Do wody.